Masz włączony na razie.
Magda!
Monika.
Wszyscy gotowi? Dowódca, bierzesz apteczkę i idziemy do waszej bazy.
sto trzydzieści pięć tysięcy.
Tutaj sobie postawcie apteczkę. Tu gdzieś, tak? Patrzcie, gdzie oni są. Widzicie, gdzie jest wiata? Tam jest koniec pola bitwy.
Gdzie?
No i rzeka, tak? Proszę do rzeki nie wchodzić.
A, czerwona rzeka.
Okej. Za rzekę można, tak? Wszyscy gotowi?
Można za rzekę?
Można, jeżeli przekroczysz, proszę uważać na karabiny, tak? Karabiny nie mogą być zmoczone.
Dobra. To może... Powinienem wziąć kalosze. Niech zacznie strzelać. To będziemy grać.
Akcja!
Samochód trenera.
Zaczynamy!
Z panami nie działa.
Mi też nie. Już? Nie działa. Ja rozwaliłem samochód trenera. Ej, nie, nie! Ktoś za mną.
Dobrze? No to śmiało, bitwa.